Witam widzowie, z tej strony Zakon, będzie to SpellForce Platinum Edition. Jedna z fanowskich mapeczek do ogarnięcia. Hmm, weźmiemy sobie taką krótszą mapę może. Iść taką. I to dzisiaj będzie raczej koniec z nagrywaniem do przodu. Dobra, także ludzie jeden. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Jak chwilę mam tam mniej więcej wszystko ogarnięte, na dobry poziom. Dobra. Jesteśmy. Na tej mapie jeszcze już jakiej nagrywałem. Tylko tam było od poziomu dwudziestego awatara. Teraz mamy od poziomu od czterdziestego piątego do pięćdziesiątego. To mamy jakieś pajączki na poziomie czterdziestym. Przyspieszymy sobie do dwójeczki. Może salwę.
Enemies beware. We're under attack.
Jeszcze jakieś golemy na poziomie czterdziestym ósmym. Mamy też olbrzymki. Ten jest najsilniejszy z tego co widzę. O. Tak średnio z tymi ciosami.
Warriors stand by me.
O, troszkę nam zadają.
We're under attack. The lines must hold. Rune warriors stand by me. It's an ambush.
Dobra, gruby padł. Cios krytycznie jeszcze wchodził, ale kurde, Jahwe sobie nie radzi tak za bardzo. Chyba że się przesunie, to właśnie jest monument bohaterów.
The lines must hold.
Run! Żywiołaki dwudziesty siódmy level, także taki dość mały.
Rune warriors stand by me. Stay with me, men. Enemies beware. It's an ambush.
Przyzwiemy sobie naszych heroesów. To w ogóle jakaś skrzyneczka jest, tak jak było wcześniej, bez zmian. I na samym poziomie, także chyba możliwe, że się skrzynki nie zmieniły. Są takie same. Troszkę byłoby słabo, ale no cóż.
Naprawdę nie pamiętam, jak to było w wiosce elfów, ale widzę, że są kupcy. Kiedyś też byli kupcy, tylko nie wiem, czy są dodani, nie wiem. Chcielibyście sobie sami porównać, albo sam sobie też popatrzę poza odcinkiem, jak to było w wersji na poziom, o kurde, na poziom dwudziesty awatara. Dobra, mamy tutaj też dużo tych przeciwników. What the hell, jest nawet Rochen. Potwory kościaste. Czyli poziom pięćdziesiąty może chyba gwarantowany. Od łucznika. No lekko nie będzie. O, ile tu spiżowych olbrzymów w ogóle nawalonych. What the hell? Jest Hakonashir i ciekawe, tutaj też są duchy yy, kręgów. Czy no, magów kręgu. dziesięć, jedenaście. Rochen jest dwunasty. Brakuje trzynastego maga. Tak, dobrze policzę? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No też, no. To by brakowało jednego magę. A to nie takie ważne.
My adventure.
To czas ucieka.
Quickly now.
To co na razie odpalimy aurę szybkiego ciosu.
Here. Into battle we go.
Hold on, men. Reinforce the defense.
I takich przywoływać grubasów.
On my command.
Dla maga na przykład żywiołów to byłoby spoko, nie?
Now.
Bo może pójdziemy tędy najpierw. Szamanty mróz.
I shall quickly not now.
Niedźwiadek ucieka.
For freedom.
Nie bój się, kurwa.
At your service.
Close the ranks.
Close the ranks.
They're everywhere. Very well.
I am ready. Let's go. For the order.
Reinforce the defenses. Back. We must drive them back.
I am ready. Follow me. Forwards. At arms, men.
O, przepraszam. O.
Follow me. Forwards. Now.
O, są te grubasy. Że właśnie byłoby użyć deszczu ognia na nich.
Yes.
Troszkę im zadać tych H P.
Forwards. Let's go.
Może jeszcze jeden deszcz, oczy, deszczyk ognia.
On my way. Right away. Right away. Yes.
Destiny quickly now. To adventure. Into battle we go.
Troszkę im tam obrażeń zada ten deszczyk. Jeszcze kolegów zamrozimy.
Command. For Awenir.
Hold on, men.
For Awenir.
Back! We must drive them back.
Yes. Reinforce the defenses.
I am ready.
No i easy. My tak używamy. Deszczu, lodu i tak yy, deszczu <clears throat> ognia i lodu.
Close the ranks.
Także elegancko.
Destiny for freedom. Destiny awaits. Attack! For Awenir. Quickly now.
Mamy Inkę Halvara, czyli to akurat, akurat mamy lepszą skrzyneczkę już.
Now.
<clears throat>
To adventure. To adventure.
Tu karta.
At your command. On my way.
I shall not quickly now.
The Twill be done. Close the ranks. Be done.
Yes. At arms, men.
Hold on, men.
Warriors, stand by me.
An enemy attack.
An enemy attack.
Yes.
Stay with me, men.
Reinforce the defenses.
They're every...
Yes. Attack!
Z pajączkami nawet dość easy. Tutaj będzie pewnie trochę walczyć.
Reinforce the defenses.
They're everywhere.
On my command. Let's go.
O, to mam też lepszą skrzyneczkę na poziom akurat dziewiętnasty.
Quickly now. Forwards.
Dobra. Deszczyk ognia pasuje ogarnąć znowu.
On my way. Understood. Very well.
I am ready. Let's go. To adventure.
Reinforce the defenses.
O!
Here. Now. To adventure.
Szybko ją załatwili.
Into battle we go.
An enemy attack.
Hold on, men.
Back. We must drive them back.
Yes. Let's go.
They're everywhere.
Into battle we go.
Yes. Very well. On my way. Right away. On my way. Understood. Twill be done. Very well.
To be done.
On my way.
Ready and able.
Here.
<clears throat> No, trochę nawalonych przeciwników. U góry nic nie dodane chyba jest. Ja mi się tak kojarzy. O, tutaj coś się świeci. A, to jest początek przecież.
To muszę sobie przypomnieć to później wyżej. Chyba doszła już koleżanka, dochodzi. I kolejny deszczyk ognia.
Here, to adventure.
Troszkę się wycofujemy. I kolejny. A, albo nie, może nie.
On my way.
To ile muel?
Destiny awaits. Attack!
They're everywhere.
At arms, men.
I pojedynczo, panowie, pojedynczo.
Attack! Into battle we go.
O, widzicie? Deszczyk ognia dość dużo zadało obrażeń.
For freedom. To adventure. At arms, men.
Grubaski pokonane.
Let's go.
Mamy takiego bohatera.
Let's go.
Jeszcze fajnie nam idzie, bo to mamy też chyba kostury. No właśnie, kostur Hiri ma tutaj, założyłem mu dwóch postaci. Tutaj macie takie wyposażenie. Jest w ogóle też Siri właśnie.
Understood.
<clears throat>
I am ready.
Coś mnie w gardle drapie, kurde.
Close the ranks.
Here.
Żeby tylko znowu nie zachorować.
We must drive them back.
Trzeba by się znowu kurować i te sprawy. Ancemrus.
An enemy attack.
Chyba aktywnie nawet monument.
Reinforce the defenses.
Tak w razie W, jakby Rochen tam przeszkadza za bardzo. To sobie podejdę jeszcze po tą zestaw. Ciekawe, czy to będzie na słaby poziom, czy nie. Poziom dziewiąty, no właśnie, na słaby zestawik. Do dwójeczki.
Quickly now.
Tutaj mamy akurat golemy.
To adventure. Quickly now.
Quick now.
Yes. Now. The lines must hold.
Hold on, men.
We're under attack. It's an ambush.
Reinforce the defenses. An enemy attack.
Destiny. Let's go. Attack.
Too easy.
Destiny awaits.
Na razie jest bardzo łatwo. Uuu. Tutaj właśnie pewnie wychodzą tekstury. O, tutaj mamy sporo grubasków jeszcze do pokonania. Tam Rochen.
To adventure.
Cóż, musimy stawić mu czoło.
Quickly now.
Cioło, cioło. Dajmy sobie na razie chy... Ło!
Quickly now.
Się rzuciły.
Into battle we
An enemy attack.
Everywhere.
Poziom który? Poziom mają dwudziesty pierwszy, trzydziesty.
Quickly now. Into battle we go.
Back! We must drive them back!
Może dajemy do dwójeczki.
Quickly now. Destiny awaits. Quickly now.
Close the ranks.
Here now. To adventure.
Close the ranks.
To adventure. Let's go. Attack!
Reinforce the defenses! Reinforce the defenses!
Close the ranks.
They're everywhere.
Close the ranks.
An enemy attack.
Destiny awaits.
Dobra.
For the order.
Próbujemy Rochena załatwić.
Back! We must drive...
Albo zamroził go Lemuel. Bo sekwencyjny się bardzo powoli puszcza. Jeśli chodzi o falę lodu, to jest szybciej. Tylko Lemuelowi się w ogóle udało. O, poziom dziewiętnasty, tutaj fajnie. Poziom dwudziesty. Elegancko. I Rochen pokonany. Dead.
Now. Let's go.
Gdyby Lemuel nie użył tej fali lodu, to pewnie by nas sekwencyjnie atakował.
Quickly now.
Nasi tutaj hero i nasz awatar nie jest taki zbytnio chyba odporny na magię lodu. I by tutaj sześćdziesiąt dwa odporności, ale to nie jest jakoś zbytnio dużo.
To adventure. Let's go.
Dobra. Maka paka fą. Dobra, robimy prysznic ciepły. Gorący prysznic. Grubaski?
Understood.
Ej. Chyba dosłownie ten prysznic chciał kolega. Tylko jednego.
Reinforce the defense. Very well. Twill be done.
Dobra, fajnie poszło. Dobrze, właśnie w tej wersji jeden kropka sześćdziesiąt jeden
Right away.
twórcy postanowili łuczników poprawić awatarów, żeby sami strzelali, jak heroesi.
Understood. Yes. Very well. Very well. An enemy attack will be done.
At your command, men.
Onward, warriors.
Teraz tak, lot, tak.
They're everywhere.
Tutaj okrzyk, szał, twardość. Właśnie szał trzysta obrażeń, a okrzyk dwieście. No także właśnie ostatnio <clears throat> patrzyliśmy właśnie między Lordem Markusem, jego mm, wojownikiem, a tym um, Lordem Karolem.
Let's follow me. Follow me. I shall not fail.
Close the ranks.
At arms, men.
Tylko tam właśnie już pod koniec mapy musiałem się śpieszyć i niestety wyszło wszystko tak spontanicznie. A tutaj są akurat dość słabi bohaterowie na poziom trzydziesty akurat. Co by się raczej tutaj nie przydali zbytnio do walki z tymi olbrzymami.
Tutaj chyba gdzieś było jeszcze jakieś ciało do zebrania chyba. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj coś było chyba. Są kupcy, właśnie to o tym mówiłem. Barago są pierścienie. <clears throat> Dobra.
Forwards.
Chyba wszystko, tak mi się wydaje. Tutaj jest taka wersja właśnie dla silniejszych awatarów. Silniejszych bohaterów, silniejsi są przeciwnicy. Żeby nie było tak łatwo, nie? Ale do ogarnięcia. I bohaterami to my posiadamy. W plikach gry są oczywiście najsilniejsi. Gdybym na przykład wziął swoich bohaterów z, z sam tworzyłem, to dopiero byłaby miazga. Może użyję i właśnie ich za niedługo. Na przykład w jakichś ciężkich map, w ciężkich mapeczkach. Bo Grimly jak i Lord Marco nie zawsze mają czas grać. A szczególnie Grimly, także no.
Into battle we go.
Na razie tak właśnie wstrzymuję się z tym e, multiplayerem.
On my command.
Bo chcę właśnie nadrobić inne seryjki, żeby mieć je z głowy. Bo multika można się bawić, ale to co chwilę trzeba byłoby grać, grać, grać. Multika, a no trzeba sobie też nadrobić inne seryjki. Poziom dwudziesty widzę, dobra.
Hold on, men! Here. To adventure. Let's
Ukończyć, potem można by zacząć inne serie jakieś. Na przykład słabe kostki.
now.
A te kostki takie są już. O, są drzewce, poziom czterdzieści siedem. O!
Right away.
Reinforce the defense.
O nie, leśny demon. Są dość silni. Gnoje. Że krwo... A, to są ci słabsi, dobra. Myślę, że są ci silniejsi.
An enemy attack.
Hmm, dobra, poszło dość easy nawet.
Into battle we
Większy demon trawy.
An enemy attack.
Here, now, for freedom.
For freedom.
They're everywhere.
I shall not. For the order. Follow me. For Awenir.
For freedom.
We must drive them back. Close the ranks.
An enemy attack. Understood.
Close the ranks.
Very well. Very well.
Kapłan, stój.
On my way. Reinforce the defenses.
Back! We must drive them back. Close the ranks.
Here.
O, drzewie spadł, a tu się tworzą kolejne. O, ci są potężni na czterdziestym piątym. I, i tak samo ten, kurde, i ten też może być silny.
To adventure.
I kolegów trzeba podpalić troszeczkę, nie?
Destiny. Quickly now.
A, już się nie zdążymy. Najwyżej zamrozimy kolegów.
Destiny awaits. Attack! For the order.
They're everywhere.
For the order.
An enemy attack.
For Awenir.
No, taka króciutka dość mapeczka. Znaczy, ja wziąłem właśnie poziom Ekwela, poziom pięćdziesiąty, bo to miałem grać na czterdziestym piątym, ale tak łatwo nie było na czterdziestym piątym też grać.
For Awenir.
Także ułatwić tę sprawę na poziomie pięćdziesiątym jest git. Mi się wydaje. Dobra, zniszczony obóz. I tutaj możemy akurat użyć akurat deszczu ognia. Niech się pajączki troszeczkę przypalą.
Follow me. Forward, I shall.
Wiecie, smaczny pajączek.
For freedom. For the order. Let's go. Forwards. Follow me.
Back! We must drive them back.
For freedom. Into battle we go. For the order. Follow me.
U, są sobie olbrzymy już przy portalu. Się może trochę nawrócimy.
Into battle we go.
O, dwóch mistrza pająków i ma hipnozę skubaniec.
Into battle we go.
Hipnozę.
Forward. At arms, men.
Kula ognia, kula... O, niezdarność. Myślę, że wszyscy to ma śmierć, jednak mają inne czary. Dobra.
Yes.
Pum.
Follow me. Forwards.
Czekamy na kolegów.
Back! We must drive them back!
Now.
Close the ranks.
Walka z kręgiem. O!
Hold on.
Siri padła niestety.
Close the ranks.
Ale duchy kręgu to są dość słabe.
Here. Into battle we go.
Duch Grajka został na koniec.
Now.
Magów było trzynastu. Potężnych magów. To mieliśmy Igorka.
Now.
Tutaj fajnie takie właśnie te ruiny.
To adventure.
Że tam można te skrzyneczki gdzieś znaleźć, nie?
Follow me. Forwards.
O, tu mamy kolejny, kurde.
On my command. To adventure.
Obozik drzewołaków.
Right away. Yes.
The runes orders? Runes orders?
Uuu, bardzo mi przykro.
Yes. Now.
Poszło zbyt łatwo.
Freedom.
Close the ranks.
Reinforce the defenses.
Hold on, men.
Very well.
I Siri daje akurat tyle walki. Chandi masz tyle. Także no, miazga totalna. Ja tylko poziom szesnasty tej magii ma. Wzmocnienia. Gdyby miał poziom dwudziesty, to dopiero.
Follow me.
Rozpierdziel. Dobra, fajnie. No, poziomem pięćdziesiątym to dość łatwo.
Quickly now.
Przy takim asortymencie bohaterów, ekwipunku.
Follow me. Attack!
Wydaje się, że jest ok. Tutaj możemy uleczyć naszego ziomeczka. Puścimy gdzieś tutaj deszcz ognia. Niech się fojczą trochę.
Twill be done. Very well.
O, to, że się podpalają, ale nie dużo. O, kolejny.
Here.
Back! We must drive them back.
Zdąży? Zdąży. Dobra.
Close the ranks.
Trochę z nim będzie może problem, ale damy radę.
Close the ranks.
Close the ranks. Right away.
O.
Ready and able.
To jednak lekkie wyzwanko z tymi spiżowymi olbrzymami.
I shall not fail. At arms, men. Follow me.
Dobra, poczekamy. Niech dojdą nasi heroesi. Tutaj aura szybkości.
To adventure. At arms.
Szybkich ciosów dokładnie. I zamrażamy.
Twill be done.
Ciri niech się może odsunie.
Yes.
Hold on, men.
Hold on, men.
Here.
An enemy attack.
Now. For freedom.
I chyba ostatni spiżowy olbrzymek.
Close the ranks.
Hold on, men. An enemy attack.
Here. To adventure.
No i easy, nie? Poziom pięćdziesiątym dość easy.
Forward.
No i także ta mapeczka, co kiedyś już nagrywałem, tylko że trochę zmieniona. Poziom czterdziesty piąty, pięćdziesiąty. No i no tutaj bez jakichś większych chyba zmian oprócz tych skrzynek przeciwników. Także cóż, możemy przejść przez portal. Tak na szybko mapeczkę ukończyłem. O, dwadzieścia, niby nie szybko, ale dwadzieścia cztery minuty odcinka wyszło, także nie tak szybko. Ogólnie byśmy grali prawie godzinę, no. Ile przeciwników było? Dobra. Także w kolejnej mapie zajmiemy się oczywiście inną mapeczką, także cóż, z mojej strony to tyle. Mapeczka dość ciekawa, no polecam ją, jakby ktoś chciał się sprawdzić na jakiś, mm, jakiejś bitewie, na przykład z tymi olbrzymami czy coś. To cóż, dzięki, możecie zostawić jakąś łapeczkę dla motywacji, może jakaś subskrypcja. <laughs> Także cóż, na razie.